Hej, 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 witam, witam, witam was wszystkich moimi z tej strony. E, witam was bardzo serdecznie, Caldern. Oczywiście wracamy do gry Mass Effect 2. E, I tak, skończyliśmy sobie ostatnio grę y, w dzielnicy handlowej Omegi. Omegi, czyli odpowiednika cytadeli, przedstawiliśmy się jej mm, niewłaścicielce, ale może władczyni, czyli Ari. Y, y, żebyśmy dostali pewnego rodzaju oficjalne pozwolenie na działanie tutaj. Po prostu Arya musi o wszystkim wiedzieć. I tak skupimy nasze działania w tej chwili na pozyskaniu Mordina Solusa do naszej drużyny, aby odblokować laboratorium. Laboratorium bez którego nie będziemy w stanie nic ulepszać. Ale na początek porozmawiajmy z tym Quarianem. Hello there. Might interest you in some salvage tech? Every credit goes toward a ticket to get me off this Forsaken Rock. I buy a lot of parts and equipment. Maybe we can make an arrangement. Well, you seem like a decent person. But you can't breathe a word of it to Harold. Of course. Then we have a deal. Maybe I'll at least sell something to you. What brought a nice kid like you to Omega? My pilgrimage. What money I had got stolen within a few days, so I decided to sell salvage parts. You can see how that turned out. Harrod's forcing me to sell high, and I can't even afford a ticket off the station. Mu ale się, kto to jest Why does Harrod control your prices? Harrod made me swear not to undercut it, no matter what. He was here first, so it's his right. But no, no one will buy from me when he's so much cheaper. I can't save enough money for a ticket off the station. How much do you need to get off Omega? I still need 1,000 credits to pay my way, but I couldn't let you do that. This is my mistake on my pilgrimage. My mu siłą oczywiście te pieniądze. Here you go, 1,000 credits. Get out of here. I thank you. With this, I can finally continue on my pilgrimage. I'm going to buy my ticket right now. Thank you again. Hmm. Okay, pomogliśmy mu. Sprawdźmy co miał w sklepie. Amunicja do broni ciężkiej. Ciężki splot skóry to jest przydatne i to na pewno kupimy sobie. Siła rażenia strzelb na razie sobie podarujemy, ale splot skóry jak najbardziej się przyda. Mamy tu Worcze. Pogadamy z nimi. Pogadamy. Ale coś słyszę, że dźwięk się pieprzy. Tak, zdecydowanie. Mm. Nie wiem, czego to jest przyczyna. Pierwszy raz, szczerze mówiąc, coś takiego mi się zdarza. Okej, okay, on i tak.

had również sklep, w którym mogliśmy coś sobie kupić. Tentatively excited. Welcome human. What can I get for you? What kinds of things do you sell here? Friendly. Salvaged parts. All kinds, mostly legitimate. With pride. My prices are the lowest anywhere on the station. You won't find salvage cheaper than mine. I have things to do. No dobra, zobaczmy w takim wypadku co ma osłona twarzy. Dokładnie to co będę nosił, więc sobie od razu kupimy. Kolejny model również zakupimy. Moduł hakowania również. I tego na pierśnika sobie na razie nie kupimy, pozostawimy go w spokoju. Dobra, no to co, lecimy do not I told you to get lost, lady. The plague has the whole zone quarantined. Nobody gets in. I'm human, you ass. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. So you're saying the slums are completely sealed off? Finally, a human that can hear yes that's exactly what i'm saying you can't keep me out i'm gonna lose all my stuff i'm doing you a favor human anybody in the quarantine zone will be dead from the plague of the gangs in a few weeks i didn't think omega had any kind of law enforcement who gave the order to quarantine the slums fresh off the transport huh arya tilok calls the okay, shots them, man. she's got <clears throat> her little blue hands on every business in this district and a plague is bad for business she hired us to keep anyone from entering or leaving the quarantine zone. There's a Solarian named Morden Solis in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened the clinic in the district a few months ago. The Blue Suns weren't too happy when he moved in. I hear Morden's trying to deal with the plague. I wish him luck, but the area is still locked down. Our orders are to wait until either the plague or the Blue Suns kill everyone. Then go in and clean up. Listen, you're stuck here until this quarantine is over. That could take weeks. What you really need is to get this problem solved right now. That's what I do solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in, anyway. I'll radio ahead, tell them you're coming in. Wait, you're stopping me, but not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. Oczywiście, my posiadamy coś lepszego niż granatnik. Zostaliśmy wpuszczeni, na szczęście. Dobra. Czyli przed nami, powiedzmy sobie, w miarę prosta droga. Będziemy sobie musieli tylko utorować przejście, ponieważ troszkę strzelanie nas tu czeka, na pewno. No dobra, weźmiemy sobie. Tak, oczywiście, Zaida i. Mirandę w tej chwili, zważywszy na to, że ona ma drużynowe zdolności, zajdowidam karabin szturmowy zbieraczy. A Mirandę zostawimy tak, jak jest, razem z naszą postacią. gwiazdek 0 plus 250 przyda się. Najrzadszy z surowców dostępnych w grze. Ale też dosyć rzadko się przydaje do ulepszania. On się przydaje do takich znacznie lepszych, poważniejszych rzeczy. Może czas na chodzi o ulepszanie. O, Okej. Okay. Przepuścili nas bez problemu. No, chyba pierwsi przeciwnicy przed nami. A, ładnie. Jak zapewne zauważyliście, karabin, którym strzelam, czyli motyka jest półautomatyczny. Nie dysponuje pełną serią, ale za to jest bardzo celny. Celniejszy zdecydowanie od pierwszego karabinu. Dobra, hakujmy sobie ten komputer. A, wpadnie nam 5000 kredytów dzięki temu. Modu hakowania, bodajże, który kupiliśmy u Harota. Jego nie trzeba ulepszać z tego co pamiętam. On działa po prostu po zakupie i wydłuża czas, jaki mamy na skakowanie danego komputera. Bardzo dobre i przydatne. Mamy dobra ciężkiej. Sobie skakujemy drzwi. No właśnie, mamy dwóch martwych Turian. Którzy zostali tu uwięzieni. Dowiemy się dlaczego. No właśnie, czyli zostali zamknięci tu, ponieważ no, byli zarażeni. No, chyba się nie wydostałeś. Bo ty nie byłeś zarażony. No dobra. Czyli mamy jasność co się stało w tym miejscu. Wracamy i pogadamy sobie teraz z chorym batarianinem. human should have guessed <coughs> bad enough you infect us with this plague now you lack the decency to even wait until i die before you come to steal my possessions <coughs> is there anything i can do for you get away from me human <coughs> your kind has done too much already your plague did this to me

<laughs> znaczy, poparcia, uzyskania troszkę you, prawości. you me Why? it's what i do i don't know if i can find a cure for this plague but i'm gonna try your words sound sincere <laughs> maybe it's the fever but as you said what have i to lose what do you wish to know when i find morton i'll tell him about you if he has a cure i'll make sure someone gets it to you <laughs> My time is running short, but at least you have given me a flicker of hope to brighten the darkness of my final hours. I don't want to die. <coughs> Whatever Morden is, I will risk it if he can reach me. What makes Morden worse than dying from the plague? The Blue Suns tried to press him for protection money. He killed them, stunned them with some kind of toxin, then gunned them down. He's not just a doctor. Okładnie nie I tak. I should go. Mordin, mordin, mordin. Wszyscy uwielbiają Mordina. Ja również go uwielbiam. Jest zajebistą postacią, zajebistym charakterem. Należał kiedyś do e, sił specjalnych Salarian. OK, też mi prowadzą prawdopodobnie do jakiegoś domostwa, które będę mógł sobie z radością przeszukać. No właśnie, całkowicie zdrowego baterianina za zamknęli za tymi drzwiami. A był umarł z głodu. O, tu kolejne kredyciki. Okej, okay, ale my chcemy troszkę postrzelać troszkę więcej niż przed chwilką, gdy zabiliśmy dwóch oponentów. Może teraz nadarzy się taka okazja. Chyba, chyba tak. Shepard wyjął nam automatycznie broń. Wejdziemy na górę, będziemy mieli lepszą pozycję zdecydowanie. No, mamy bardzo dobrą pozycję. Jeszcze tylko ten No Akurat Osiem pocisków nam tylko zostało w Szczęście tu troszkę zapasowych leżało Trzeba poszukać następnych Bo z taką ilością Raczej nic nie zdziałamy O, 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 leżą, leżą I w pierwszej kolejności będzie trzeba poulepszać sobie karabin w broni, aby zabierały większe obrażenia i miały lepszą celność. Tu mamy kolejne drzwi. Dobra. Mamy jakieś mieszkanie. Opuszczone. Z tego co widzę. A nie, jednak... Jednak ktoś... Ktoś jest. Znaleźliśmy kogoś żywego. Ludzie, więc...

They should be looking at the Vorcha, not us. Ever since the plague hit, they've been taking over Blue Sun's territory. What else can you tell me about the plague? When did it start? The first cases cropped up about two weeks ago. Nobody paid much attention until it started to spread. Usually takes about a week to kill you, but it spreads fast. Three days after the first outbreak, there were over 50 known cases. That's when everyone noticed humans weren't getting sick. Then the quarantine came down and everything went to hell. Any idea how the victims contracted it? Not sure. Probably airborne. Even after the Blue Suns started sealing victims up inside their own apartments, the plague kept spreading. Now they just gun victims down and burn the bodies in the streets. Doesn't seem to be helping though. People are dying by the dozens. You said the Vorcha moved in just after the plague hit? Right after the district was quarantined. Vorcha are immune to diseases, so they're not getting sick. Not sure where they came from. Never saw many Vorcha around before. Sure, seemed like they were ready for this. Only nobody thinks the Vorcha are smart enough to create a virus like this. The Blue Suns need someone else to blame, like us. You said the Vorcha were taking over Blue Suns territory. Trying to. The Blue Suns don't go down easy. The plague softened them up, but they still have enough firepower to hold some of their turf. The Turians are getting pushed back. The deeper you go into the district, the more Vorcha you'll see. Unless they see you first. I need to find Morten Solus. Oh yeah. Him. He's got a clinic on the other side of the district. Heard he's taking in refugees now. Trying to help plague victims. Offering protection from the sons and the Vorcha. Sure. A doctor with military grade mechs helping people for free. On Omega, grow up. Sounds like you don't think much of the doctor in his clinic. The Vorcha tried to muscle in. He gunned them down. Just like that. Pop, pop, pop. Didn't even use his mechs. Then the Blue Suns heard he was sheltering humans and they went to burn down the clinic. He killed them, too. Then he went inside and got back to work. He's cold. Must be Solarian special huh. forces or something. Well back. You can't stay trapped in this apartment. If you get to Mordens, you might at least survive until the quarantine ends. Are you nuts? We'd never make it. The streets are crawling with blue suns and Vorcha. We don't even have pistols. Besides. I'm not risking my life on a rumor that some Salarian might offer me sanctuary. I know you're scared, but your only hope is to get to Morden's clinic. I'm going to be under fire from the Blue Suns and the porcha, so I can't take you with me. But I promise you this. I'll do what I can to leave a safe path for you to follow me. It's risky, but I think it's your only chance. Okay, you're right. We'll never make it if we stay here. We stay here. Have we have to try. We try. We'll wait here for a while and give you time to clear the way. Okej, okej, okej. dobra, no to lecimy. Czas pozabijać, pozabijać. Druga część Mass Effecta jest znacznie bardziej przegadana niż pierwsza. To mogę Wam od razu powiedzieć. Tu mamy jakieś ulepszenie okay. do karabinu. Siła rażenia karabinów bardzo dobrze. E, tak jak mówiłem, druga część jest bardziej przegadana, jest o wiele, o wiele więcej linii tekstu w e, drugiej części niż w pierwszej, tak więc no musicie być przygotowani na to, że tu będziemy o wiele, o wiele więcej rozmawiali. Wychyl się, wychyl się. There we go. Yes. Bardzo dobre miejsce. Aby ich odpierać, skończyła nam się amunicja. Wow, wow. Dalej, dalej, dalej. Trzeba przyznać jedno, falanga Makopa. Wow, on tu idzie. No, łatwo nie było. Wywaliliśmy praktycznie całą amunicję, jaką mieliśmy, ale udało się, udało się. Trzeba uzupełnić zapasy pierwiastek zero kolejne mieszkanie i szabrownicy, chyba będziemy musieli się z nimi rozmówić. Hey, what did I say? We found this stuff, it's ours! Now forget it. Nothing but junk in here. This place is worse than the last one. What are you doing in this apartment? Did you kill that Turian? What, the guy on the floor? Nah, the plague took care of him. We're just here to take a full accounting of all his worldly possessions. Stealing from the dead. That's pretty low. What's the big deal? It's not like they're so gonna miss anything. Put up, We're right? just showing a little... entrepreneurial spirit. Plague doesn't affect humans, so we might as well cash in. Besides, if we don't take this stuff, the Vorcha or Blue Suns will. Better us than them, right? No more looting. Oh, what? You're gonna shoot us? This plague won't last forever. When the Blue Suns come back, they won't like you looting in their territory. Yeah, well, maybe they won't find out. It's not like there's any witnesses alive to tell them. Are some dead Tyrion's trinkets and a handful of credits worth that risk? We just wanted to make a bit of quick cash. But when you put it like that, doesn't sound like such a good idea. Hardly found anything valuable anyway. Yeah, you're probably right. It's not worth it. Do you know a Solarian named Morton Solis? Yeah, I know him. Got a clinic right around the corner. Take plenty of ammo if you go that way. It's crawling with blue suns and vorture. We need to get going. Yeah, sure. We'll just stay here for a while. Get some rest. Don't worry, you made your point. We ain't gonna steal nothing. Okej, okay, skoro zabroniliśmy im okradać, to sami też raczej nie będziemy mieć zbyt wiele rzeczy do, do zabrania. Jeszcze jakaś amunicja by się przydała, jest no i to chyba full już. Na chwilkę powinniśmy dotrzeć do kliniki Mordina za chwilę Niby gdzieś za rokiem. O, jest klinika. Dotarliśmy w miarę bezpiecznie. Kurde, coś z tym dźwiękiem. Będę musiał nad tym posiedzieć. Może przeinstalować grę. No i co? Coś mi się poblokowało. Z tą instalką tej gry coś, coś teraz jest nie tak, zdecydowanie. Dobra. I tak dochodzi 30 minuta, czyli w tym miejscu z Wami się pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. A ja pomajstruję, w razie czego przejdę jeszcze raz ten etap. Mm, mm, mm. O, otworzyły się, proszę bardzo. Okej, okay, to w tym miejscu, w klinice się pożegna. E, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Tylko... I słyszymy się niebawem. Trzymajcie się ciepło i papa.